Co zrobić, aby korzyści z podjętego postu były przeważające nad ewentualnymi stratami? Jak wybrać właściwy dla siebie post? Zapraszam, w tym odcinku, mam nadzieję, rozwieję Twoje wątpliwości. Zatem kilka słów o poście, ponieważ na ten temat można długo i mam nadzieję, że w kolejnych odsłonach również będę się odnosiła bardziej szczegółowo do innych proponowanych postów, które krążą po sieci, krążą w internetach i krążą w naszej świadomości i naszej wiedzy. Dziś skupię się na poście, który jest prowadzony głównie ze względu na wskazówki świętej Hildegardy z Bingen. Takie też posty możecie spotkać, że tak powiem, w otaczającym Was świecie. W Polsce również są prowadzone. Każdy z nich opiera się trochę na innych założeniach i ma trochę inne motywy i trochę inną misję. Skupię się na postach, które dla nas mają szczególne znaczenie, na naszych misjach i na naszych spostrzeżeniach. Otóż post nie będzie ani głodówką, ani dietą. Dieta, na przykład według reguł świętej Hildegardy, ale w połączeniu ze współczesną wiedzą biochemii żywienia, proponujemy Wam najczęściej podczas weekendów Kuźni Zdrowia Hildegardy, czy podczas seminariów, czy wykładów, jeżeli miejsce, w którym jest organizowany wykład, warsztat czy spotkanie, rzeczywiście jest w stanie udźwignąć jakby wymagania tego typu żywienia. Zazwyczaj staramy się, żeby tak było i rzeczywiście nam to wychodzi. Bo nie chodzi o to, żeby tylko skorzystać z wykładu w kontekście edukacyjnym, czy też z walorów duchowych, czy kulturowych, czy kulturalnych, nawet mogłabym rzec. Natomiast chodzi też o to, że jeżeli już czas spędzamy gdzieś, żeby podnieść czy swoje kompetencje, czy swoje walory edukacyjne, czy się czegoś dowiedzieć, czy się rozwinąć w jakiejś dziedzinie, dobrze byłoby również, ażeby towarzyszyła temu Prawidłowa dieta czy prawidłowe żywienie. Żałuję, że w wielu miejscach w ogóle nie zwraca się na to uwagi. Natomiast dla nas jest to jedna z ważniejszych rzeczy i jeden z ważniejszych punktów naszej misji, żeby przywrócić to, co jest najważniejsze, jeśli chodzi o fundament. Czyli jeżeli już gdzieś jedziemy, to rzeczywiście czy coś organizujemy, mieć mimo wszystko jakieś rozwiązania do tego, żeby nie spożywać na szybko w przerwach na przykład kebaba z pobliskiej budki. Dlatego też post, już ten pełnometrażowy, który najczęściej trwa 6-7 dni, bo taki ma sens, jeśli chodzi o zmianę wytrychów metabolicznych, opiera się na tym, że przede wszystkim jakby proponuje się go zgodnie ze starą medycyną klasztorną i naszym uwarunkowaniem klimatycznym. Proponuje się go od wczesnej wiosny, czyli od Wielkiego Postu właśnie najczęściej do późnej jesieni. Okres zimowy powinien być z poszczenia, czy z głodówek tym bardziej, kompletnie wycięty, dlatego że to jest okres, w którym wydatki energetyczne i metaboliczne naszych ludzkich organizmów są po prostu olbrzymie i narażanie organizmu na straty w kontekście, a tym bardziej nieprawidłowego postu czy głodówki jest po prostu zabójcze, pomimo że często początki, które pokazuje autofagia, są zadowalające, to później z biegiem czasu niestety ten proces ulega odwróceniu na niekorzyść. Stąd też dla nas jest priorytetem, że w zimie są kuźnie, weekendowe kuźnie zdrowia Hildegardy i wówczas są to kuźnie, kiedy serwujemy dietę odżywczą, dietę rozgrzewającą, dietę uzupełniającą. Natomiast w tym okresie, kiedy post powinien być dedykowany ciału ludzkiemu, od wczesnej wiosny do właśnie późnej jesieni, dedykujemy tak zwany post oszczędnościowy, ale bardziej w kierunku jakościowego niż ilościowego. Dlatego proponujemy najczęściej podczas diagnostyki post ścisły w takim okresie, kiedy to zgodnie z zaleceniami świętej mniszki taki post jest oparty o wywary orkiszowo-warzywne, oczywiście z orkiszu właściwego, z odpowiednich odmian leczniczych, z naparów ziołowych, odpowiednich ewentualnie soków. Natomiast przez cały ten czas zespół medyczno-terapeutyczny wspiera i monitoruje i czuwa nad bezpieczeństwem i przebiegiem postu. Kolejny jest to właśnie post orkiszowo-warzywny, ale bardziej już dedykowany w tych okresach skrajnych, chłodnych, tych tak zwanych przejściowych, w którym jest to zawarty oczywiście mniejsza ilość orkiszów w stosunku do reszty proponowanych na przykład warzyw i ziół, który jest to postem łagodnym, bezpiecznym dla oczyszczania organizmu i takiej spokojnej, nieimpulsywnej utraty wagi. Znaczy w ogóle utrata wagi podczas tego typu postu jest jakoby czynnikiem ubocznym. Jest niezauważalna, znaczy niezauważalna, w sensie nie odczuwa organizm takiego ubytku i nie jest to priorytet, natomiast rzeczywiście pięknie pozbywa się tych nadmiarów, ale w sposób bezpieczny dla siebie. Dlatego też tak ważne jest, aby zwracać uwagę i podczas takich postów, które prowadzi Twierdza Zdrowia, my zwracamy uwagę na konstytucję ciała, ale w odniesieniu do danego momentu, danego uczestnika, ponieważ dzisiaj nie jesteśmy tacy sami jak miesiąc, czy pół roku, czy rok wcześniej. Dlatego na tyle, ile jest to możliwe, staramy się skoordynować to żywienie tak, ażeby był post dedykowany. Dla osób niedoborowych będą pewne dodatki, dla osób nadmiarowych będzie troszeczkę inny profil, dla osób, bo też bywają na przykład osoby, które muszą albo są na rekonwalescencji już po wyleczeniu z trudnego schorzenia, na przykład nowotworu, również troszkę musi być inaczej zbilansowana ta dieta, ten post, w zależności od tego, jaka jest sytuacja aktualna organizmu, to pewne rzeczy dodajemy lub pewne rzeczy odejmujemy lub zamieniamy. Co jest ważne, nie wolno podchodzić do tego typu postu podczas ostrych infekcji się przewlekających, podczas zaawansowanej choroby nowotworowej, która jest w trakcie terapii, czy to medycyny akademickiej, czy hybrydowej. Absolutnie post nie może dotyczyć osób chorych na gruźlicę, czy w ogóle z bardzo złym stanem zdrowia, na granicy kacheksji, w nerwicach, czy w jakichś chorobach psychotycznych. Tak? Tutaj musi być wcześniej konsultacja, żeby zdecydować, czy taka osoba jest predestynowana do danego postu. Oczywiście podczas takiego postu dzieje się dużo, dużo więcej, ponieważ chodzi o to, żeby wspierać i stymulować organizm tak, ażeby w tym czasie najbardziej optymalnie mógł pozbyć się tych zastojów na różnych poziomach, na poziomie limfy, na poziomie narządowej, Na poziomie tkankowej, tak? W związku z czym jest proponowany odpowiedni ruch, są proponowane odpowiednie ćwiczenia, są odpowiednie zabiegi fizjoterapeutyczne, manualne, są odpowiednie dodatkowe zabiegi, które wspierają ten proces, jednocześnie pomagając naszemu organizmowi w wykonaniu tego wysiłku bez większych szkód. Dodatkowo oczywiście odbywa się pewna formacja, zarówno edukacyjna, zarówno kontemplacyjna, zarówno wyciszająca, jak i też o walorach artystycznych. Nasze edycje są w różnych formach i w różnych odsłonach. Są zarówno kuźnie w różnych odsłonach, czyli te kuźnie weekendowe, bo jest kuźnia raz w roku, która jest dedykowana małżeństwom, wzmocnienia więzi, ale również od żołądka do serca, od zdrowego żołądka do zdrowego serca, do zdrowej głowy. I wtedy taką kuźnię, w takiej kuźni mamy najczęściej odpowiednią przygotowaną dietę z odpowiednimi również deserkami, które są bardziej ku zdrowiu niż ku szkodzie. Są kuźnie, które są związane typowo z miksturami, z mieszankami leczniczymi, ziołowymi, taka fitoterapeutyczna, klasztorna. Są kuźnie również oczywiście z odpowiednim żywieniem. Również kuźnie dedykowane psychopedagogice Hildegardy, czy też tak jak teraz w Wielkim Poście między kuźnią a postem, kuźnie ze spowiedzią generalną i pewnymi konkretnymi działaniami związanymi z odkurzaniem zaśniedziałych zakamarków naszych dusz, po to, żeby uwolnić ten potencjał, który gromadzi się z poczucia czy niewiedzy, czy z nieuświadomienia, lub też ze świadomości pewnych szkód, ale niemożliwości się ich pozbycia. Dlatego tutaj wspieramy się wzajemnie. Praca w grupie jest zawsze, zawsze bardzo, bardzo pomocna i bardzo wspierająca i bardzo motywująca. Dlatego serdecznie zapraszamy. W czerwcu zwykle jest to post pełnometrażowy, ale dedykowany tylko nam, kobietom. I wtedy skupiamy się tylko i wyłącznie na naszych kobiecych historiach, niedoborach, zaniedbaniach, bo przecież my kobiety jako, przepraszam, że tak to ujmę, albo <laughs> roboty wieloczynnościowe, po prostu często na wielu płaszczyznach jesteśmy zaniedbane. Rodząc dzieci, przedkładając pewne obowiązki, odpowiedzialność nad siebie, doprowadzamy do pewnych małych kolizji, które potem, jak się skupią w całość, no doprowadzają do tego, że nasz organizm naprawdę jest przewlekle wyczerpany. I podczas takiego kobiecego postu Właśnie skupiamy się na tych istotnych elementach, zarówno w poście, zarówno w duchu, zarówno w emocjach, jak i w naszej fizyczności. Mamy piękne elementy dodatkowe, estetyczne, które nam kobietom bardzo są potrzebne i bardzo nas rozwijają i bardzo nas jednoczą. Także tego typu elementy są dla nas bardzo rozwijające. Są oczywiście posty również w innych terminach, które są postami dedykowanymi dla wszystkich. No, jedynym postem, jakiego nie możemy zorganizować, bo jest to trudne, to są posty rodzinne, dlatego że dzieciaki nie poszczą, a jeżeli poszczą, to w taki zupełnie inny sposób, który podczas tego typu postu jest praktycznie nie do zrealizowania, ale jest do zrealizowania w domu dzięki wskazówkom, których na przykład udzieliłam podczas webinaru, czy też będzie dedykowany weekend dla zdrowia dzieci z medycyną klasztorną i tam będzie można się dowiedzieć, jak to zrobić, żeby też w sposób bezpieczny przeprowadzić dzieci przez takie fragmenty, w zależności od wieku, żeby nie poczynić szkody, a żeby była wartość dodana dla powrotu, dla zdrowia, czy pewnych mechanizmów, które zostały u dziecka zablokowane przez nasze nieprawidłowe wybory, no bo jednak dziecko nie dokona właściwego <laughs> wyboru, jeżeli pod kątem jedzenia, tak, pod kątem potraw, jeżeli my, rodzice, nie wyrobimy w nim pewnych nawyków i nie damy sami też przykładu. Dlatego też bardzo serdecznie Was zapraszam do zastanowienia się, czy w jakim zakresie moglibyście uczestniczyć, czy chcielibyście, lub też jakie pytania Wam się rodzą w związku z tym. I zapraszam do subskrybowania, do podążania za nami, za podążania za tą komnatą Twierdzy Zdrowia, wirtualną komnatą Twierdzy Zdrowia. I poproszę o Wasze zdanie na ten temat. Czy pościliście, jak pościliście? I w kolejnym odcinku postaram się odnieść do innych proponowanych postów. Pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnym.